Nagrody dla powieści rozleniwiają i mobilizują. Na pewno rozleniwiają, dlatego że mam takie uczucie, och, już czegoś dokonałam, no to teraz posiedźmy, <laughs> obejrzyjmy jakiś film, poczytajmy jakąś książkę, robota może poczekać. Natomiast jeśli chodzi o mobilizowanie, to na pewno zapewniają pewien stres, dlatego że czy dam radę, czy następna powieść będzie równie dobra, czy dostanę znowu nominację, co będzie, jeśli nie dostanę nominacji, to będzie straszne, co powiedzą inni. To jest taki, to jest takie działanie podwójne. Na pewno nagroda jest, otrzymanie nagrody jest czymś bardzo, bardzo przyjemnym, na pewno mobilizuje w sensie pozytywnym, na pewno stresuje, chyba w sumie bardziej niż rozleniwia. Nazywam się Marta Guzowska, jestem autorką powieści kryminalnych Ofiara Polikseny, Głowa Niobe i Wszyscy ludzie przez cały czas, wydanych przez wydawnictwo W A B. Moja najnowsza powieść, która nosi tytuł Wszyscy ludzie przez cały czas, dzieje się na Krecie. Nie jest to Kreta taka, jaką znamy z folderów turystycznych. Jest bardzo zimno, wszyscy miejscowi narzekają na wyjątkowo zimną wiosnę, wieje lodowaty wiatr, pada deszcz i popełnione zostaje morderstwo. Wydaje się, że rozwiązanie te, tej zagadki kryminalnej jest proste, ale okazuje się, że ludzie, którzy powinni znać na nie odpowiedź, nie chcą tej odpowiedzi widzieć, nie chcą widzieć tego rozwiązania. Tytuł Wszyscy ludzie przez cały czas nawiązuje zresztą do powiedzenia, które przypisuje się Abrahamowi Lincolnowi. Można oszukać niektórych ludzi przez cały czas, można oszukać wszystkich ludzi przez krótki czas, ale nie da się oszukać wszystkich ludzi przez cały czas. Okazuje się, że da się oszukać wszystkich ludzi przez cały czas, ale pod jednym warunkiem. Oni muszą tego chcieć. Główny bohater moich powieści, Mario Ibl, jest moim niekwestionowanym ulubieńcem. Rzeczywiście jest złośliwy, rzeczywiście jest cynikiem, rzeczywiście często chowa swoje ludzkie uczucia, bo ma je, wbrew temu, <laughs> co się słyszy. Chowa je za murem cynizmu, za murem złośliwości, za murem swojej naukowej wiedzy. Natomiast dla mnie Mario Ibl jest spełnieniem moich najgłębiej ukrywanych pragnień. Każdy z nas chyba czasami chciałby móc powiedzieć do kogoś odpieprz się, móc się wyzłośliwić, móc odpowiedzieć złośliwym cytatem na głupie pytanie. Nie robimy tego, bo, bo nie robimy, bo wiążą nas normy społeczne. Maria Ibla te normy nie obowiązują. On wali prosto z mostu, mówi to, co chce, mówi to, czego inni ludzie nie chcą usłyszeć i świetnie się przy tym bawi. Mario Ibl nie boi się. Wydaje mi się, że brak lęku jest jego najciekawszą cechą. Mario Ibl boi się tylko jednej rzeczy, boi się ciemności. Jest tak zwanym nyktofobikiem, czyli osobą, która cierpi na Paniczny lęk przed ciemnością. Nie boi się niczego innego. Nie boi się utraty kontaktów, nie boi się utraty przyjaciół, nie boi się utraty pieniędzy, a w skrajnych sytuacjach nie boi się też utraty życia. Ponieważ my wszyscy boimy się czegoś, myślę, że Mario Ibl podświadomie nawiązuje do takich um, atawistycznych y, chęci każdego z nas, żeby odrzucić wszystko, przestać się bać i po prostu robić to, na co mamy ochotę. Nie chcę zdradzać za dużo. Mario i Pola zostaną razem, czy wrócą do siebie. Nie chcę w tej sprawie zdradzać zbyt wiele. Na pewno będzie się między nimi dużo działo. Na pewno podejmą próbę powrócenia do siebie. W książce, którą w tej chwili piszę, która będzie czwartą z cyklu powieścią o Mario Iblu, Mario i Pola podejmują próbę wrócenia do siebie. Nie powiem, jak ta próba się skończy. Kiedy zabierałam się do napisania pierwszej powieści z cyklu, Ofiary Polikseny, długo zastanawiałam się, wiedziałam, że ta książka musi toczyć się w środowisku archeologów. Długo zastanawiałam się, jak rozwiązać największy chyba problem w takich sytuacjach, mianowicie czegoś, co nazywa się brzydko infodump. To jest pewna ilość informacji fachowych, które muszą zostać przekazane czytelnikowi w sposób maksymalnie bezbolesny. Nie może być to wykład, nie może być to długie na kilka stron wyjaśnienie, ale czytelnik musi, musi pewne fakty poznać. W moim początkowym pomyśle wszyscy bohaterowie książki byli archeologami, ale potem pomyślałam sobie, no nie, archeolog archeologowi tłumaczyć nie może. Nie może tłumaczyć mu oczywistych rzeczy, bo one są oczywiste i będzie to brzmiało głupio, będzie to brzmiało sztucznie. I wtedy wpadłam na pomysł, że główny bohater nie będzie archeologiem, będzie antropologiem, czyli specjalistą od ludzkiego szkieletu, specjalistą od ludzkich kości, który będzie pracował z archeologami, będzie wykonywał dla nich badania szkieletów, więc oni mogą mu tłumaczyć kwestie archeologiczne, a on może tłumaczyć im kwestie antropologiczne, na których oni się nie znają. I dzięki temu mam rozwiązany problem dostarczania informacji czytelnikowi, a poza tym mam takie pole, na którym antropolog i archeolog mogą się czasami pokłócić, mogą się z czymś nie zgodzić. Zawsze to stwarza ciekawsze sytuacje. Prawdą jest, że na wykopaliskach znajduje się szkielety osób, które zmarły śmiercią bądź naturalną, bądź nienaturalną. Często nie możemy tego stwierdzić, ale zostały pochowane na normalnym cmentarzysku. Bardzo rzadko zdarzają się niezwykle ciekawe odkrycia, takie jak to opisane we Wszystkich ludziach przez cały czas, gdzie opisałam rzeczywiście prawdziwe odkrycie archeologiczne dokonane wiele lat temu na stanowisku Anemospilia na Krecie, gdzie odkryto małą świątynię, a we wnętrzu tej świątyni szkielety czterech osób. Jedna z tych osób leżała na ołtarzu ofiarnym i wśród jej kości znaleziono brązowy sztylet. Druga z tych osób była to kobieta, znajdowała się w tym samym pomieszczeniu. Trzecia osoba, mężczyzna starszy od tej kobiety, około czterdziestki, Znajdował się również w tym samym pomieszczeniu, blisko, blisko tego ołtarza ofiarnego i leżał w pozycji, która sugerowała, że próbował się zasłonić rękami przed, czym, przed czymś, co spadło z góry. To odkrycie było interpretowane przez archeologów jako moment składania ofiary z człowieka, z tego młodego chłopaka, który został znaleziony na ołtarzu. I w tym momencie wydarzyło się trzęsienie ziemi, które zawaliło świątynię i pogrzebało zarówno ofiarę, jak i kapłanów. Ta, ta interpretacja bywa kwestionowana, nie jest taka oczywista, ale na pewno pobudza wyobraźnię. Wspomniany już przeze mnie doktor Wiesław Więckowski bierze udział w badaniach Polskiej Misji Archeologicznej w El Castillo de Huarmey w Peru, gdzie znaleziono jeszcze ciekawsze szkielety. Mianowicie znaleziono kilkadziesiąt kobiet pochowanych w pozycji skurczonej, siedzącej, a na nich, na, jakby na tych ciałach rozrzucono sześć, czy rzucono sześć ciał, obecnie sześć szkieletów. Jest to jeden wielki grób. No i teraz powstaje pytanie, czy te osoby umarły śmiercią naturalną, czy zostały zabite. Wydaje mi się, że to jedna z takich zagadek archeologicznych, które bardzo pobudzają wyobraźnię i pisarza, i czytelnika. Obecnie pracuję nad czwartą częścią, nad czwartą częścią cyklu, nad czwartą powieścią o Mariu Iblu. Roboczo nosi ona tytuł Pełnia, ale to jest tytuł roboczy, jeszcze nie jestem pewna, jak będzie on brzmiał. I będzie to powieść o wampirach. Mario i ekipa, z którą pracuje, odkryją tak zwane pochówki antywampiryczne, czyli pochówki osób, które podejrzewano o wampiryzm i pochowano w taki sposób, żeby nie mogły wstać z grobu. Co ciekawe, tutaj również jest to zainspirowane prawdziwymi odkryciami archeologicznymi na terenie Polski, na terenie Europy, ale też na terenie Polski znaleziono bardzo dużo takich pochówków z okresu średniowiecza. Są to szkielety bądź z odciętą głową ułożoną w nogach, bądź przebite czymś, bądź w jakiś bardzo dziwny sposób ułożone, na przykład na brzuchu, żeby taki szkielet gryzł ziemię i nie mógł wstać z grobu. Mario będzie próbował rozwiązać zagadkę zbrodni, a właściwie zaginięcia osoby, która podejrzewa się, że została zabita, ale nie jest to oczywiste. Ale jednocześnie będzie musiał się uporać też z kilkoma problemami i osobistymi, i problemami, które wynikną z jego pracy. Zapraszam wszystkich do sięgnięcia po Wszystkich ludzi przez cały czas. Gwarantuję, że będziecie się dobrze bawić.